Przedstawiamy przegląd leku Bullrun. Według producenta, naturalne tabletki Bullrun pomogły zwiększyć penis, zwiększyła się ich wytrzymałość w seksie i odzyskali pewność siebie. Bullrun eliminuje wszelkie ryzyko związane z operacją i jest bardzo skuteczny w powiększaniu penisa i w opóźnieniu wytrysku. A skuteczność Bullrun jest przychowana w składnikach środku. To są naturalne stymulatory, które poprawiają pracę organizmu na poziomie komórkowym, przywracając połączenia układu nerwowego, endokrynnego i układu krążenia. Oprócz tego, Bullrun odmładza i rewitalizuje całe ciało, wzmacnia układ immunologiczny, normalizuje funkcjonowanie układu krążenia i ciśnienie tętnicze, łagodzi bóle głowy, odmładza całe ciało. Bullrun jest to naturalny produkt, który wpływa nie tylko na potencję, ale i na zdrowie całego organizmu. Dla wielu mężczyzn impotencja brzmi jak wyrok. Skutecznie uderza w poczucie własnej wartości, dumę, męskość. Może negatywnie odbić się również na relacjach z partnerką i doprowadzić do rozpadu związku. Impotencja zaliczana jest do schorzeń, które uniemożliwiają odbycie satysfakcjonującego stosunku seksualnego. Mężczyzna z zaburzeniami erekcji nie jest w stanie uzyskać odpowiedniego wzwodu i utrzymać go na tyle długo, aby doszło do pełnego zbliżenia. Na stronie producenta znaleźliśmy recenzję i skład leku, który jest całkowicie naturalny. Link do oficjalnej strony znajduje się w opisie pod filmem. Subskrybuj kanał, pojawią się nowe recenzje.